Cześć, z tej strony Gerd Marv, to kolejny odcinek Gram w grę Walking Dead sezon drugi! Uff.
Our trust with treachery, deceit, theft.
Bla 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 bla, zdradziliśmy ich, bla bla bla. Złapali go.
They caught him.
Yeah, that's what it looks like.
Whatever you were planning is over. It's done. You can't just run from your problems. You can't just up and leave when it gets tough, because there's nowhere else you can go where it ain't. Tough is all we got now. Get that through your fucking skulls.
Co za debil.
Luke here, he can't help you now.
Co za kretyński.
You gotta help yourselves.
A to jest świr po prostu, no.
You gotta help me find the strength to forgive you.
Ja nie rozumiem, jak ktoś może mu uwierzyć.
Now you can start by telling me where the other one is.
Bo on mówi, że chce im pomóc, ale na siłę, tak?
I'm gonna count to three.
To jest...
If that radio ain't in my hand by then, we'll have to make things more difficult.
Dobra, nie, ja nawet nie muszę wam tego tłumaczyć, ale po prostu nie rozumiem postaci, które mu wierzą.
1,
Bardzo, bardzo dziwnie jest zrobiony ten...
2,
I found it.
It's right here. I got it.
Nie zabiłby mnie. Nie zabiłby mnie, zbyt, zbyt za bardzo mokro ma w gaciach na myśl o małej dziewczynce.
It's all right. Sorry about that. Not sure what I was thinking.
3.
Zabijesz go?
Fucker. Oh, God!
No!
Jesus Christ! Stop!
Stop him! Somebody stop him!
Troy, do something!
Let me go!
Stop! Clementine! Help me! You don't have to do this, Bill!
No! Stop it!
Pomogę Kenny'emu.
Kenny! Kenny!
O, i zarobiła zbroja. Serio. No nie wiem.
Bill! That's enough, Bill! Please! Bill, there's a breach!
All right, everyone come with me. Bonnie, you stick around. Make sure these folks don't get into any more trouble.
Yeah, okay.
No supper for y'all tonight.
Serio, oni... Da.
Maybe an empty stomach will give you some perspective. And we'll try this again tomorrow.
Da. A.
Do your best with him, Carlos. You need to get him able to move, because we're leaving tonight.
A kto... Nie. Da.
We're leaving tonight.
Okej. Bonnie nagle się zrobiła dobra. Super. Wiedziałem, że tak będzie. Co z tego? Takiej nie lubię. Zgiń, Bonnie.
Ow.
Jak będę miał do wyboru uratować Bonnie albo kogoś innego, wierzcie mi, nigdy nie wybiorę Bonnie.
Dang it.
No chyba, że to będzie Nick.
Oh, hello. What's happening?
What'd she say?
She said she can get us out of the pen if we can get the PA system going. Second she hears it, she'll run over and spring us.
That's great.
It's not great.
What are you talking about?
Look, I know part of this is my fault. I know. I was hungry, I got reckless trying to steal some food, and I got caught.
Can we even trust Bonnie?
We got no reason not to trust her. I mean, if she wanted us caught, we'd be caught. But tonight is risky.
Ale jest Ale
It is pretty damn risky, guys.
Zamknij się, Nick. Nie zrobiłeś nic.
See what that son of a bitch just did?
Nic przez cały cholerny epizod.
The plan works.
Nie zrobiłeś nic.
Nothing needs to change.
Tylko leżałeś w łóżku, nie wiadomo po jaką cholerę.
It's all set up. The hard part is done. This guy's fucking crazy. Who knows what he'll do next?
Yeah, but now we're dealing with a guy beat to shit, Sarita in no shape to do anything, and I'm a goddamn mess. Look, we should rest up.
Najwyżej umrzesz, chłopie.
Okay, we should bide our time, and we should wait for an <laughs> opening.
Bonnie's agreeing to help us tonight.
And that doesn't mean she can't do it some other night.
I don't know, guys. Luke's making sense. Maybe we should wait.
We're not waiting.
Jak ci zdzielę, Nick.
Ain't nothing out there, guys. Trust me, I looked. There's no food. There's no supplies. They picked everything clean.
Zaraz ktoś zginie.
We need to leave now. It's only gonna get worse.
No, Kenny jest pobity. Da radę.
This is what I'm talking about.
Can I see him?
I don't think that's a good idea. His orbital is crushed. I don't think there's much hope for the eye. I got him as stable as I could, cleaned it, got some of the swelling down, bandaged it as best I could. But until he wakes up, we won't know if there's any damage to the brain.
Serio? Aż tak go stłukł? Pierdzielony sukinsyn.
Okay, look. Maybe I'm just playing devil's advocate here, but if... Damn it, if y'all are serious about going tonight, then we're gonna have to start talking about maybe leaving some folks behind.
No!
There is no other way.
This is bullshit.
Oj. Oj, Luke.
Well, I don't like it either, but guess what?
Luke. Luke, po prostu idź.
It's where we're at.
Kenny and I are only here because of you people, and now you intend to leave us behind.
A to akurat prawda.
So we should risk all of our lives?
What are you saying?
Nothing. I'm just thinking out loud here.
We'll figure something out, okay? Just... It's not fair.
Life ain't fair, Clem. We're just trying to make the best of a bad situation here. No one wants to leave Kenny.
O, ty chcesz. O, jak mnie wkurzać.
You won't have to.
Ale Kenny jest wygląda coraz bardziej badasowo. Zapuścił
I'm all right, hon.
skurwysyńską brodę i teraz jeszcze wygląda jak pirat.
We leave tonight. Plan don't change.
Not bad, old man.
Thanks, asshole.
You are one tough bastard.
Do tough bastards get their ass kicked in front of everybody?
O! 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 Och, jakie komplemenciki. I love you.
You all right? That wasn't your fault, okay? So don't go blaming yourself.
I'm glad you're okay.
Nie będę go tulał.
Me too. If you can call this okay.
Nie będę go tulał. Mała dziewczynka tulająca tego dorosłego mężczyznę.
All right. Well, then what now?
Nie, nie, nie.
We get the hell out of here.
To mogło wyjść z Lee, ale nie z Kennym.
Like now, now.
Nie.
Yes.
Where are we going?
Nie, to nie jest mężczyzna dla mnie.
In case things get squirrely and we gotta make a break for it, we need a place to meet up.
We could meet out at Parker's Run.
Przepraszam.
The hell is that?
It's a Civil War site a few miles north.
Muszę awarię włączyć.
Tourist trap. Got signs all over. Just follow the road.
We stopped there after we escaped the first time. Luke and Carlos know where it is. It's not that far.
Well, at least if a few folks know where it's at, it'll be easier to find if we're split up. All right, that works.
Then we just need someone to go set off that PA, right? I mean, you never bothered to explain who's supposed to do that.
Zwykle zapominam o stoperze. Co znowu chcecie, żeby...
Wait, wait, hold on. She's the plan?
I'm gonna need a boost.
<laughs> To samo dokładnie co wcześniej.
Be sure to remember to flip the switch for the outdoor speakers.
Spoko.
Just the indoor speakers might not draw the herd. It's right on the microphone box.
Right.
Okej.
By default, it's set to play music, so you should just have to turn it on, right? Then climb back up and drop into the stockroom. We'll meet you there.
Dobra.
Down into the office. Outdoor speaker switch. Turn on PA. Up to the roof. Down into the stockroom to meet you.
Boże, nie zapamiętam tego!
Right? Perfect.
Nie mam mowy, żebym to zapamiętał. Ja się cieszę bardzo, Clemi, że zapamiętałaś, ale ja nie zapamiętałem ani słówka.
Be careful.
Okay.
O Boże, to będzie tragiczne.
Clem, make sure you bring Alvin.
Czy Alvin jeszcze żyje w ogóle? Czy Alvin jeszcze żyje? Przykry grubas. Mam nadzieję, że Bonnie zginie. Znaczy, ktoś na pewno zginie. Bądźmy szczerzy.
Alvin!
Może dużo osób. Okej, Alvin jest zombiakiem, prawda? Nie będę go dotykał. Pogadam z nim. Nie będę go dotykał, nie ma mowy.
Alvin? Are you okay?
Alvin jest zombiakiem. O Boże, muszę go dotknąć. Ja się szykuję tutaj na quick time eventy. Cześć, Alvin!
Serio. Serio, nie ruszysz się? Nic? Umarłeś i nie ożyłeś? Dobra, PA system. A ja muszę go obudzić jakoś. Powinienem wcześniej go obudzić chyba. Ale chyba nie mam takiej możliwości. Chyba nie mam czym go obudzić. Zdzieliłbym go czymś... No tak, zdzieliłbym go czymś. Na pewno człowiek, który zemdlał od tłuczenia po twarzy, obudzi się, jak go pierdolnę w twarz. Kretynizm. Okej, external.
Okay, now the mic.
Okej. Głośno.
What? What's wrong?
Ale dlaczego mówisz przy tym, kobieto? Dlaczego mówisz przy tym?
No, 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 no!
Wszyscy cię słyszą.
No, where are they?
Kretynko. Nie ma płyty. A, jest płyta. Jest płyta. Miejmy nadzieję, że to...
Come on, come on.
Beach Boys!
Please work.
This 4th of July, make sure your backyard barbecue is complete with Howe's full line of products to meet your grilling needs.
To nie są Beach Boys. O, cześć Alvin.
Alvin! Are you okay?
Cześć Alvin. Nie jesteś...
Carver talks all that tough guy shit, then keeps the tiniest gun in the universe. <laughs> There's something funny about that.
Dobra, żyjesz, ale...
You have the project, we have the know-how.
Chyba umrzesz. Nie wiem.
Howe.
Ciekawe, kto umrze. Dobra. Musimy iść.
Come on, we have to go.
I ain't going anywhere.
Oj, stół, pysk.
But you are.
O Boże.
Go on. I mean to get some payback.
No, we're leaving. We're all leaving.
I ain't fit to move, kid.
O Boże, jestem twardym.
I've run out of road.
Jezu.
No, I'll just go up there and shut that thing off.
Jestem pogodzony ze śmiercią i tak dalej.
You gotta get out of here.
God damn it.
They'll be here any second.
Thank you.
Ach.
You take care of my girls.
Coraz bardziej wkurza mnie ta gra.
I get the feeling it's gonna be a girl. Just a hunch. Go on.
O Jezus. Oj, i się zabili. A, żeś! Cholera, paybacka se zrobił. O Boże, o mój Boże, jak zawalczyłeś. O człowieku! Jestem taki z siebie dumny, to było takie bohaterskie i po prostu aż mnie normalnie mi stanął i serce mnie poruszyło.
From charcoal briquettes to propane tanks, Howe's has all you need to make today special.
Ale imprezkę mają.
This week only, Kennedy leaf blowers are 22% off.
Wesoła muzyczka sprawy.
How's that for a deal?
Zombiaki. Impreza. Dobra, no. Co teraz?
You want to disrespect me, fine. You want to throw away the life I'm trying to build for us all? Then fucking fine. Want to run off with this dog shit group of crippled fucks? Then fine. Be my guest. But I will put a bullet in you and that baby before I let you leave again with my child.
I jeszcze chwilkę, jeszcze kawałek. Już. Chciałem być kawałek bliżej. Ciap, ciap, ciap.
Get back!
Boże, zastrzel go, debilu! Zastrzel go. Od razu.
Come on, Luke.
Prosto w głowę.
This ain't none of your business.
Zastrzel go.
Clem, where? Why isn't Alvin with you? Where is he?
Sorry, sorry, Rebecca. Sorry, sorry, dziewczyna.
Alvin!
Rebecca, I am... Oh God, I am so sorry.
Kill him.
Tak jest!
Rebecca, Rebecca, sweetie, my God. How did we get here, you and me? This is just a bit of a custody battle we got on our hands here.
O Boże.
Shoot him.
Just shoot him.
What? No, I don't...
Nie, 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 po prostu nie. Przestrzeliłeś mu kolana, ja się cieszę bardzo, ale to trzeba było mu strzelić w głowę. Po prostu nie, po prostu taki świr nie może. Nie. Nie, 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 nie.
Go on and wait outside.
Nie, nie, Kenny. Nie, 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 nie bądźmy tacy. Trzeba to zrobić szybko i sprawnie. Kula w łeb i do piachu.
We have to go.
Kenny, please.
Dum, dum, dum. Another one bites the dust.
I only need a minute.
Dum, dum. Another one bites the dust.
Go on. You don't need to see this.
That girl's already seen more than you can imagine.
Shut your mouth, Bill. You're all just gonna let him do this?
Yes.
There ain't one part of that son of a bitch I don't hate, but that does not make this right.
Dobra.
I'm not going anywhere.
It's gonna get messy.
I know.
Look at you. Fucking ingrates.
<laughs>
I don't even know how good you got it.
Bardzo mroczna, badasowa Clemmy. Ale spróbujemy go powstrzymać i po prostu go zastrzelić. To mam nadzieję, że jest taka opcja, że...
That's all right. You'll learn. Lambs to the slaughter. No shepherd to guide you. Clementine knows exactly what I'm talking about.
Come on.
Come on, Clem.
No.
I'm not letting you see this.
It's not your decision.
That girl, she ain't afraid to look it in the eye.
<laughs>
You know what that feeling you got right now?
Zabij go! Ja nie wiem, dlaczego się zrobiłem taki mroczny w tym.
It's what makes you stronger than the rest of them.
Trzeba być miłym i grzecznym dla wszystkim, ale potem jak jest gnój, to trzeba mu strzelić w łeb.
Let's go. Yeah, go on. Let the sheep out of the pen.
To jest taki świat.
We'll see how long that lasts.
I'll be right there.
You won't see anything.
That's funny, coming from you. How's that eye?
<laughs> No to prawda.
Just follow my voice. It'll get you there. You got a thick fucking skull, Kenneth.
Boję się, że wszyscy, którzy wyszli, właśnie będą teraz umierać i powinienem im pomagać, te sprawy.
Put you out of your misery right then. Now look at you. You're a mess.
Ale jebać ich.
The fuck are you looking at, bitch? Don't act like you didn't love every second of it.
Oj, Kenny. Już? Koniec? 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 No już nie żyje. Oj. Oj! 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 Żałuję, że nie wyszedłem. Oj! Oj! Kenny! Dobra, nie było oj! Nie było oj! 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 <laughs> Jezu, jak on mu tą twarz zmasakrował! Dlaczego nie było...
Let's go.
Dlaczego nie było opcji strzelbu w głowę? Boże, teraz się pożygam. Jak Boga kocham. Bardzo, bardzo krwawe rozwiązanie. Gościowi się należało, ale... O, facet. O, facet. Rozwalili ci ślepiec, dziewczynka i ciężarna. No co mam ci powiedzieć?
No, I'm all right. Come on. We got enough to worry about.
O Boże.
Man, we're never gonna make it through this. You kidding me?
Ostatnio tak bardzo masakryczna scena była w pierwszym sezonie, kiedy zmiażdżyli gościowi głowę blokiem soli.
If Clem can handle it, you can. Shit. I thought they were coming from the south.
They did. Looks like we're in the eye of it now.
Fuck. This is fucked. Here, you're gonna need something.
Okej.
Thanks.
Luke, jesteś ciotą i cię nie lubię. Znaczy, szczerze mówiąc, mało kogo z tej nowej grupy lubię, więc... Ciaps? A, bo my teraz się ubierzemy w ich flaki, już pamiętam.
You guys better hurry up and get to smearing if you want to live. Or you can die here. Doesn't matter to me.
No, trzeba to śmiało zrobić, śmiało.
We need to get covered before the rest of them get close or we're fucked.
Śmiało. Sara, teraz będziesz teraz robić z siebie świętoszkę.
I'll go first. You're gonna put that on yourself? We have to, Sarah.
Sara po prostu O Boże. Myślałem, że wolałbym ją najpierw, bo ona zaraz umrze.
Okay, now you. Turn around.
Sierota.
Smells gross.
Shit.
Everybody shut the fuck up.
It'll be okay, Ellie.
Ale dokładnie to samo mówiła Clemmy w pierwszym sezonie, także...
Just stay still.
Are you sure?
I'm sure there's nothing to fear if you remain calm. I'll keep you safe.
Hurry the fuck up.
Turn around. I'll get your back.
A, bo Clemmy jeszcze nie jest cała ten... Co się dzieje?
We ain't got all day here.
Czego chcecie o tej godzinie?
Everybody ready? They're almost on us.
Ja tutaj nagrywam.
What in the actual fuck is going on here? What is this sick shit? Someone say something before I start. Hey, hey, hey! Don't you even fucking think about it, motherfucker. I will end you, you hear me?
Troy. Chłopie.
Troy. Troy, we talked about this.
What? The fuck you talking about?
I told you I wanted to get out. You said you'd help, then I'd help.
I thought you meant get out of the pen, not whatever the fuck this shit is.
I did. But now we can leave. Troy, you can come with us.
Oj.
What?
Omijają ich wszystkich.
Well, where would we go?
Away from here. Together.
Oj.
Man, you smell really bad. You gotta get a bath before we... You shot my dick up!
Come on.
<laughs>
Don't make any noise, got it? They might hear something they don't like. And for fuck's sake, walk.
O. Przykro mi, Troy.
Act like you belong, and you will belong.
O, ale to jest chyba pierwszy raz, jak w tej grze coś im się udaje i taki prawdziwy wpierdziel dostają tylko źli goście. Taki porządny, solidny wpierdziel. Okej, tylko co dalej?
We got this, y'all.
Sara, idziemy, idziemy, idź dziecko. Boże, to dziecko na pewno coś zrobi.
Is that taken? Where's Bill? We need him up here.
O, nie radzicie sobie bez Billa.
Stay calm.
O, biedactwa. Ej, ej, jak idziesz?
Gonna be okay.
Don't run.
Watch Sarah.
Watch yourself.
Clementine, come help me. Calm her down. Please, just say something. You're her friend.
Boże.
Clementine, you can...
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o! Carlos! Oj, Sara! Oj, Sara! Oj, Sara, właśnie ujebałaś.
Sarah!
Run! Run.
Run, Sarah!
Dlaczego kazałem jej biec? Dlaczego kazałem jej biec? Oj, chyba ją zjedzą. Oj, chyba ją zjedzą. Oj, chyba ją zjedzą. Nie wiem. Nie wiem, czy ją zjedzą, czy nie. W zasadzie Sary mi trochę szkoda, ale głównie dlatego, że jest małym dzieckiem. Nie, przestań się tak ruszać! Dziękuję. Boże! Nawet nie można was normalnie walnąć w łeb, żebyście... Idź stąd! Idź stąd, bo jak się sieknę. Proszę. Mówiłem idź stąd. Mówiłem pój... O, kto ją zjada? Kogo zjada? Dziabnij rękę. Oj, oj. Cześć. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Czy możesz od razu rąbnąć rękę? Czy możesz od razu odrąbać jej rękę? Od razu siecz rękę, siecz. Od razu siecz rękę. Tak jest, nie przeżyjesz inaczej, siecz tą rękę. No, sorry dziewczyno, no co ci mam powiedzieć? Siecz tą rękę, to jest najprostszy wybór, no. Od razu, póki jeszcze jest w gębie, no Boże, może ona jeszcze przeżyje w ten sposób. O, skończyliśmy... Ha, jej! Skończyliśmy sezon drugi. <laughs> Dobra, ta końcówka była niezła. Sara, nie ma Sary?
Sarah's glasses.
O, bye bye, Sara.
She's gonna get someone killed.
If I had said I had the radio, Carver might not have been as vicious to...
Chciałem powiedzieć.
Don't ever think that, darling. No telling what that asswipe would have done to you. So how's it look? Am I still gonna be pretty when this heals?
Nope. I don't think so.
You need to get past that walker without drawing all the others. What are you gonna do?
Not now. Not now, damn it.
O, fajnie, wszędzie dookoła trupiaki, a Rebeka rodzi. Nie widzę Sarity.
They're all gonna die, Clementine. Don't let them pull you down with them.
Nie widzę Sarity, a Sarita rodzi. Nie, nie Sarita rodzi, tylko Sarita... No dobra. A to był jedyny rozsądny wybór. Dobra. Tak, pomogliśmy Sarze tak jak większość, bo była... Bah. A tak, pół na pół. Część powiedziała Bonnie, że Luke jest w tym, a część nie powiedziała Bonnie. Bonnie nie można ufać, bo jest wredną suczą. Koniec. No i to był dobry wybór też.
Przepraszam bardzo, ja próbowałem... Widzieliście to, że próbowałem powiedzieć. Nawet zaczęłam mówić. A coś się... Nie wiem, coś się źle... Coś się źle ten... Dobra, nieważne. Albo to była inna... Dobra, nieważne. Większość graczy patrzyło, jak Kenny zabija Carvera. I było na co popatrzeć. I większość, tak, większość zdecydowana, większość graczy urąbała rękę, no bo to jest jedyny rozsądny wybór, no sorry. Sorry, kto by tego nie wybrał. Dobra, kontynuujemy. Coś tam jeszcze jest? Nope, on mi napisał. Czy jednak? Nie, tylko napisał. Dziękuję. Dobra, to mamy ze sobą sezon drugi, epizod trzeci. Przyjemna była końcówka. Ubawiłem się. Całość była słabiasta. Spodziewałem się po końcówce drugiego epizodu, spodziewałem się czegoś dużo, dużo lepszego. Dużo wkurzających postaci, dużo wkurzających tych, bardzo wyświechtany motyw ze zbawcą ludzkości. Ciężko jest go zrobić dobrze. On w Walking Dead został dobrze zrobiony w przypadku gubernatora. Powtórzenie motywu gubernatora w innej postaci jest słabe. No, słabe po prostu i całe Boże szczęście, cieszę się, że skończyliśmy z tym motywem. No, ma zmiażdżony łeb, więc hello, no, raczej nie wróci, chyba. Nie, no, nie wróci. Dobra. No to tyle, co mam wam do powiedzenia. Troszkę się zawiodłem na tym epizodzie, ale mam nadzieję, że czwarty, piąty trochę poprawią cały obraz sezonu drugiego. Niestety ja teraz będę się zachowywał jak taki typowy taki durny gracz, czyli sezon pierwszy był lepszy, po prostu. <laughs> Póki co to no, na razie nie nadążę za sezon drugi za sezonem pierwszym. Chociaż było kilka fajnych momentów. Wbrew pozorom scena miażdżenia głowy Carvera była bardzo przyjemna. <laughs> Nie wiem, czy to były dobre wybory akurat w tamtym momencie, no ale to ja myślę, im szybciej coś zrobię, tym mniej nad tym się zastanawiam i to jest bardziej naturalne dla mnie wybór. Tym bardziej dobrze, że jest ten pasek taki czasu na reakcję.
Za miesiąc, na początku czy w połowie czerwca, pewnie w okolicach 10-15 czerwca, powiedzmy, nie, czyli w połowie, prawdopodobnie będzie coś, co bardziej mam ochotę zobaczyć, bardziej mam ochotę pyknąć, czyli kolejny epizod Wolf Among Us. I na razie Wolf Among Us, ten trzeci epizod, był genialny. Po drugim epizodzie, który był słabawy, pierwszym epizodzie, który był super, to trzeci był genialny. Także tam mam nadzieję, tam się spodziewam więcej niż w sezonie drugim Walking Dead. Także widzimy się za miesiąc w Wolf Among Us, bo mam nadzieję, że Wolf Among Us również oglądacie. I za 2 miesiące w następnym epizodzie Walking Dead, który mam nadzieję trochę poprawi wizerunek tego. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. To było znowu długie podsumowanie epizodu. Pamiętajcie o lajkowaniu, szerowaniu, komentowaniu. Subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o tym, to jest ważne dla mnie i będzie dla was, bo jak nie będziecie subskrybować, to w ogóle nie będziecie wiedzieć, że ja coś robię. <laughs> I co? Widzimy się w następnym odcinku czegokolwiek. Dzięki, na razie, cześć.